A teraz jestem na cmentarzu Żołnierzy Polskich przy pomniku Skrzydło Husarskie. To przypomina, jestem z tyłu. Cmentarz powstał taki monumentalny w latach 70. Trzeba było to uczcić naszych tych żołnierzy. Jest to na Grabiszyńskiej w trzeciej części tego parku, czyli dawniej cmentarza. Zobaczcie, polegli tutaj są z czasów II wojny światowej. Kępiński, Gawrońska. No i są też Gawroński czy NN, NN. Tutaj kiedyś było wysypisko. Gruz, no teraz zrobiono monumentalnie. 600 jest pochowanych. No, więcej to już nie powiem. W każdym razie jest to we Wrocławiu. Jeszcze z boku pokażę monument.